Chyba każdy fan motoryzacji myślał kiedyś o własnej kierownicy do simracingu, aby udoskonalić swoją technikę jazdy, aby pouczyć się lepiej driftować, lecz każdy zdaje sobie sprawę, że nie jest to tanie i przede wszystkim zajmuje bardzo dużo miejsca. Ja przyznam się Wam, że zaczynałem swoją przygodę od Logitecha G25. Jest to prawdziwy dinozaur, jeżeli chodzi o kierownicę i muszę przyznać się szczerze, że był to dobry wybór. Chciałem sprawdzić, z czym w ogóle to się je i czy w ogóle będę chciał kontynuować swoją przygodę z tego typu rozrywkami. Wciągnąłem się bez reszty. Naprawdę, tą kierownicę naprawiałem już chyba ze 2 albo 3 razy. Ta kierownica jest nadal ze mną. W dość zaawansowanym stanie, ale nadal działa. Na dzień dzisiejszy jest chyba najtańszym dostępnym, który naprawdę daje wiele fanu z jazdy i pokazuje, na czym w ogóle bazuje FFB, potocznie określany force feedback, czyli dodatkowa siła, która działa na kierownicę, powodując, że chce nam ją wyrwać z rąk. Stan cywilny się zmienia i pewne rzeczy idą na bok. Ale powiem Wam szczerze, że cały czas oglądałem ogłoszenia i zastanawiałem się, czy da się zbudować set do wyścigów, który nie będzie kosztował naprawdę wysokich kwot. Bo to, ile kosztują teraz Thrustmastery czy Fanateki, to jest naprawdę gigantyczna kasa. Sama baza do Fanateca potrafi używana kosztować 500, 600, 700 zł, gdzie musimy doliczyć zasilacz, musimy doliczyć samą kierownicę, pedały, shifter. W jaki sposób możemy zrobić to taniej, ale nadal dobrze? Ostatnio wpadło mi ogłoszenie, w pewien sposób mnie zainteresowało. Jest to Fanatec Club Sport. Co jest z nim nie tak? Dwie sprawy. Po pierwsze, kosztował 200 zł, a po drugie było napisane, że jest uszkodzony. Ja oczywiście się takich przygód nie boję, dlatego chciałbym razem z Wami otworzyć tą paczkę i zobaczyć, co jest z kierownicą nie tak. W ogłoszeniu było napisane, że podczas kalibracji kierownica kręci się cały czas w jedną stronę i nie chce się zatrzymać. To jest i moje pudło. No nie jest duże. Trzeba wziąć pod uwagę, że jest to sama baza. Nie mamy ani zasilacza, nie mamy ani kabla USB, nie mamy też kierownicy. Choć ja kierownicę jakąś mam. Moją przewagą przede wszystkim jest też to, że mam drukarkę 3D. 200 zł.
Miałem szczęście urodzić się szlachcicem w Polsce.
Słuchajcie, tak się ona prezentuje. Ja przyznam szczerze, że wygląda dosyć fajnie. Pamiętam, jak kiedyś, te kilka ładnych lat temu, marzyła mi się taka baza, ponieważ jedną z najważniejszych zalet, jeżeli chodzi o te sprzęty, jest to, że nie są zrobione na plastikowych częściach, tak jak robi to Logitech. Mamy tu aluminiową ramę, mamy tu aluminiowe kółka i paski. Żadnych kół zębatych i przede wszystkim ma naprawdę bardzo wysokie przełożenie. Jedną z rzeczy, które można zauważyć, jest nakrętka, która przemieszcza się, a kiedy dochodzi do oporu, nagle przeskakuje. No nie powinna tak robić. Także najprawdopodobniej błąd kalibracji może być właśnie spowodowany tym. No cóż, widzę tutaj już jedną dosyć ciekawą rzecz. Jak możecie zauważyć, o ile złapię ostrość, mamy wtyczkę, która sama stwierdziła, że nie chce być już na tej płytce drukowanej. Także czeka nas lutowanie. Tak nie powinno robić. Trzeba będzie chyba rozbierać całość. Fajna, fajna kierownica. Wstępna diagnoza już jest, także nie pozostaje nic innego jak brać się za rozbieranie tego sprzętu. No i co? Robimy, próbujemy, naprawiamy.
Nadszedł ten moment. W końcu sprawdzimy, czy to zadziała. Załączamy zasilanie. Jest zielona dioda. No i cóż, odpalamy. Jest dobry znak. Zakręciła. Z tego, co pokazuje mi program, mamy nowy sterownik do zainstalowania, także go pobiorę. Wydrukowałem na szybko adapter, aby sprawdzić, czy w ogóle cokolwiek się będzie działo z tą kierownicą.
Najważniejsza rzecz, jeżeli chodzi o zasilacz, zasilacz działa, nic nam się nie spaliło, jednak tabliczka znamionowa dokładnie mówiła nam, jaki zasilacz jest potrzebny. Jeżeli zasilacz byłby za słaby, bardzo możliwe, że po prostu by nie ruszyła. Dobra, jesteśmy po instalacji nowego sterownika, sprawdzimy, czy kierownica nadal będzie się zachowywać tak, jak powinna. Z racji, iż nie mam pedałów, ustawię sobie gaz i hamulec na padzie, żeby zobaczyć, czy w ogóle ta kierownica będzie w jakikolwiek sposób wykrywana w grze, ponieważ z tego, co pokazuje mi Content Manager, a propos Assetto Corsy, powinno to działać. Niestety problem pojawia się przy force feedback, ponieważ jak przeczytałem w internecie, niestety bez kierownicy od Fanateca nie odblokujemy force feedback, co no niestety bardzo okraja nam jakby funkcję tej kierownicy. Chodzi ona dosyć ciężko, powiedziałbym nawet, że topornie, w porównaniu pewnie do kierownic, które nie mają force feedback. Dzięki programowi Content Manager obsługującym Assetto Corsa możemy sobie ustawić w dowolny sposób, czy to klawiatura, czy pad, czy cokolwiek. Dzięki temu programowi możemy w łatwy sposób skonfigurować sterowanie, niekoniecznie tylko i wyłącznie kierownicą. Możemy też dołożyć właśnie jakiegoś pada bądź inny kontroler. Jeżeli chodzi o tego typu przeróbki, mam nadzieję, że w przyszłości będę mógł robić materiały, w których pokażę Wam, jak to się robi. Dziś zajmujemy się tylko tą bazą. Zobaczymy, czy w ogóle ten samochód pojedzie, czy w ogóle skręci, czy w ogóle coś się będzie działo. Pierwszy bieg. Odpalamy dziada. I na trzecim biegu, jak można zauważyć, jeżeli to widzicie, samochód skręca. Ogólnie kierownica według mnie, moim zdaniem, jest sprawna. Jak sami możecie zobaczyć, sprzęt działa. I teraz pojawia się pytanie, co z nim zrobić? Pierwsza myśl, oczywiście odsprzedać sprzęt. Możemy dać zasilacz, który teraz mamy. Na pewno znajdzie się chętny, tym bardziej jeżeli posiada jakąś kierownicę albo będzie chciał zrobić swój setup na dokładnie takim sprzęcie. Wydaje mi się, że na pewno znalazłby się zainteresowany. Jest też opcja B, Gdzie kupujemy pedały, shifter, kierownicę i możemy się bawić. I wydaje mi się, że koszt całości, całego setupu nie byłby jakiś druzgocący, ale nie oszukujmy się, same kierownice do Fanateca no nie są tanią imprezą. Im bardziej zagłębiałem się w temat, tym bardziej zastanawiam się nad opcją C. Opcja C będzie chyba najbardziej januszowa, cebulacka, ale z drugiej strony dosyć interesująca, jeżeli chodzi o moją konkretną osobę. Opcja C polega na tym, aby oszukać bazę, że mamy do czynienia z kierownicą od producenta, a tak naprawdę zastosować moduł Arduino z dodatkowymi elektronicznymi komponentami, które będą oszukiwać bazę, że mamy do czynienia z jakimkolwiek produktem dołączanym do naszej bazy, aby odblokować force feedback. I bardzo możliwe, że będzie można chociażby zaadaptować inne pedały od Logitecha bądź od Thrustmastera, aby także podłączyć je w taki sposób, aby nasza aplikacja i nasza baza myślała, że mamy do czynienia z produktami od Fanateca. Jeżeli chodzi o pedały i o shifter, wydaje mi się, że nie będzie tutaj większego problemu. Oczywiście zastanawiam się nad tym, aby sprawdzić to na sucho, czyli podłączyć jakiś mały potencjometr, podłączyć to wtyczką, która będzie podpięta do naszej bazy i sprawdzić, czy będzie w jakikolwiek sposób nasz gaz czy hamulec reagować. Jeżeli chodzi o kierownicę, jest to dużo trudniejsza sprawa, chociażby ze względu na to, że Fanatec ma na swojej liście dostępnych kierownic, jest ich naprawdę sporo i aplikacja wszystkie te modele jest w stanie rozpoznać. Co za tym idzie, mamy w środku jakiś mikrokontroler i komputer od razu widzi, aplikacja widzi, słuchaj, mamy do czynienia z tą kierownicą, obsługujemy ją w taki sposób, że mamy 12 przycisków, 2 potencjometry i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Są także w ofercie Fanateca huby, czyli urządzenia, do których można zamocować zwykłe, standardowe, oryginalne kierownice, takie jak KJS-y i tym podobne rzeczy. Sam hub, z tego co pamiętam, najtańszy kosztuje około 150 euro nowy. Jeżeli chodzi o rynek wtórny u nas w Polsce, praktycznie on nie istnieje. A jeżeli już jakiś jest dostępny, to kosztuje dokładnie tyle samo co u producenta. Także nie dziękuję. Zastanawiałem się też bardzo mocno i zastanawiam się, czy kupić. Możecie napisać w komentarzu, czy chcielibyście zobaczyć, czy to faktycznie działa. Na AliExpress znalazłem mały klips, który także oszukuje Fanateca. Podpinamy go tam, gdzie podpinamy kierownicę i on Oszukuję Fanateca i pokazuję, słuchaj, mamy do czynienia także z produktem waszej firmy, jest to hub, do którego można dołączyć zwykłą customową kierownicę. Jakie są minusy? Minusy są takie, że nie można przypisać żadnych przycisków. Jest to tylko sama kierownica, także jeżeli myślimy o jakichś wyścigach typu Formuła 1, GT3 i tym podobne, no niestety mamy pewien problem. Ale jeżeli chcemy nauczyć się driftu, bądź jeździć jakąś rajdówką i tym podobne rzeczy, no to kompletnie nam to nie przeszkadza. Jeżeli chcemy po prostu nauczyć się jeździć bez dodatkowych funkcji balansu hamulców i zmiany aerodynamiki, chociaż nie wiem, czy można to robić w F1, zmiana skrzydła i tym podobne rzeczy. Jeżeli nie jaramy się guziczkami na kierownicy, tylko po prostu chcemy mieć czystą frajdę z jazdy, to wydaje mi się, że taki emulator z AliExpress spełnia zadanie w zupełności. Jestem tylko ciekaw, czy to działa, no i jak to działa. Na dzisiaj to by było chyba wszystko. Wydaje mi się, że fajna naprawa, ciekawa, według mnie zakończona sukcesem. No i co? Trzymajcie się, hejo.